Cześć widzów, witam Cię na kolejnym odcinku na kanale inwestycyjnym. W dzisiejszym materiale powiemy sobie o Sztokholmie, czy jest to dobra inwestycja, kiedy ona wróci do swojej ceny taką jak miała oraz czy opłaca się w nią inwestować, więc zapraszam do oglądania. Sponsorem tego materiału jest strona GoBoosting, na której zarabiasz grając w serwerach społecznościowych. Rejestrując się z linku w opisie na stronę GoBoosting dostajesz 10 kredytów podczas rejestracji i te kredyty możesz zdobywać podczas grania na serwerach społecznościowych i później możesz wymieniać te takie rzeczy jak skiny, skrzynki, agentów, wiele innych, naklejki holograficzne zwykłe, możecie również składać sobie zamówienia na jakieś skiny, naklejki, odznaki, wszystko da się złożyć oraz możecie brać udział w giveawayach, które są tutaj co tydzień i możecie sobie w nich brać udział. Link do strony znajdziesz w opisie. To tak, początku można powiedzieć, zaczniemy ten materiał. Co mu powiem na wstępie? Proszę o zostawienie subskrypcji na kanale, by ten materiał obejrzała duża ilość osób oraz zostawcie łapeczkę, by ten film poleciał dla zasięgu wyżej. Chciałbym Wam również podziękować za to, że zostawiliście tą subskrypcję na tym kanale. Ci, co subskrybują od niedawna, dziękuję za to, że jesteś na tym kanale i że oglądasz ten materiał. Chciałem poinformować, że w tym tygodniu lub w następnym zostanie zorganizowany konkurs na jakieś rzeczy z inwestycji, więc jeżeli ktoś chce wziąć udział, no to trzeba być na naszym Discordzie i pewnie dostaniesz info jako pierwszy, jak wszystkie jakie wymagania musi spełnić do tego konkursu. To tak, mamy Sztokholm. Czy Sztokholm jest to dobra inwestycja? Moim zdaniem jest to inwestycja taka pół na pół. Zapytacie czemu? Z jednej strony jest ona z dużym potencjałem, ale drugim największym minus to jest jej cena. Sztokholm jest to najdroższy, można powiedzieć, event na teraz pod inwestycje, bo mówię tak w skali trzech, czyli po prostu Paryż, Antwerp i Sztokholm. Sztokholm jest najdroższy, czyli po prostu jak sobie zobaczymy na jakieś tutaj pojemniki, na których się będziemy skupiać na tym materiale, no to jest to najdroższy, można powiedzieć, pojemnik do kupna pod inwestycje, ale zarazem może przynieść ogromny zysk w najbliższym czasie. Jak ja to widzę? Kiedy te pojemniki wzrosną, za ile sobie takie kupić i co i jak? To tak, jakby to powiedzieć, mamy sobie pojemnik przykład pretendenta. On w najwyższym piku kosztował 65 zł. Na tą chwilę wynosi jego cena 27 zł. Buy ordery są ustawione na 26 zł. No, dosyć fajnie. Cena tego pojemnika jest na, można powiedzieć, lekkiej, stałej cenie, czy po prostu lekko rośnie, lekko spada. Myślę, że te pojemniki, głównie Sztokholm, może zrobić fajną procentówkę gdy zostanie, można powiedzieć, skończona promocja, automatycznie Paryż zacznie rosnąć i automatycznie te pojemniki Sztokholmu, kandydaci, pretendenci zaczną rosnąć do góry. Kiedy będzie jeszcze taki mocniejszy pik dotyczący, można powiedzieć, wzrostu na tych pojemnikach. Drugi taki większy pik będzie po wypuszczeniu publikacji oficjalnej wersji, czyli po prostu wypuszczeniu gry bez żadnych już wersji testowych, czyli po prostu publikacja gry, można powiedzieć, oficjalnej wersji, gdzie będziesz mógł zagrać każdy tryb, będziesz mógł wszystko zrobić. Wtedy automatycznie te pojemniki zaczną rosnąć.
Bo one są z dużym potencjałem, ich cena, można powiedzieć, z miesiąca na miesiąc się zmienia i cały czas rośnie. Mam poinwestowane w parę pojemników Sztokholmu, pochowane w magazynach, więc myślę, że jest to dobra inwestycja. A jeżeli chodzi o kupno takich pojemników, no to kupiłbym sobie na stronkach zewnętrznych, no bo jest tam, można powiedzieć, taniej. Pierwszą stronką, którą bym polecił, jest stronka BAF. Na tej stronce możesz kupywać sobie skiny, możesz kupywać sobie jakieś tam inwestycje, czyli na przykład jakieś pojemniki, skrzynki, naklejki, skiny, jakieś fajne krafciki możesz sobie znaleźć. Jeżeli chodzi o to, jak zaopatrywać się tam w Buff Balance, no to na moim Discordzie jest osoba, która jest legitna, od której możesz sobie kupić ten Buff Balance. Jeżeli bijesz na naszego Discord, dostaniesz tam dostęp do kanału Buff, na którym masz osobę, która może Ci odpowiedzieć na kilka pytań, które chcesz zadać, oraz możesz kupić od niego ten, można powiedzieć, depozyt na tej stronce. Jest to osoba legitna, którą sam polecam, sam od niej kupiłem i po prostu ręczę za nią i raczej się nie oskamuje. Jeżeli chodzi o Sztokholm, no to jest to inwestycja droga, ale zarazem może zrobić fajną procentówkę w najbliższym czasie. Jeżeli masz po prostu dużo kasy, to kupiłbym sobie na stronkach zewnętrznych i później można powiedzieć, za rok bym sobie je sprzedał z ogromnym zyskiem, no bo myślę, że za rok będą kosztować na spokojnie 50 zł wrócą do tej swojej ceny i będzie cały czas to się pędziło, pędziło, pędziło i zacznie ono rosnąć. Jeżeli podobają się takie materiały, czy po prostu takie krótsze dotyczące jednego eventu, to daj znać w komentarzu, chętnie nagram takie materiały inne i można powiedzieć trochę podobne. Dziękuję, że obejrzałeś ten materiał do końca. Liczę, że ten materiał obejrzy duże grono osób. No i życzę miłego wieczorka, miłego dnia i do zobaczenia. Siemka.